Brzuszkiem pilnika, krótkimi i płynnymi ruchami skracamy wolny brzeg. Pilnik trzymamy delikatnie, nie musimy go mocno przyciskać do płytki. Wystarczy go lekko przyłożyć i piłować od jednej strony do drugiej. Aktualnie widzisz zabieg wstępny pod przedłużenie na formie. W przypadku manicure hybrydowego nie ma konieczności skracania wolnego brzegu aż do opuszka. Jeśli klientka chce mieć zachowaną długość paznokci, wystarczy nadać im odpowiedni kształt. Czasami podczas piłowania mogą wystawać spod wolnego brzegu zadziory, które można łatwo usunąć polerką. Nakładamy preparat do usuwania skórek, który zaczyna działać po 10 sekundach. Nie jest to niezbędne, aczkolwiek bardzo się przydaje, bo skórki wręcz same będą odchodzić przy użyciu samego dłutka. Preparat nakładamy tylko na obrąbek naskórkowy. Po upływie tego czasu chwytamy za dłutko i zaczynamy odsuwać skórki. Delikatnie przykładamy do skórek i odpychamy. Uważamy na to, aby nie naciskać za mocno na płytkę paznokcia, gdyż możemy ją łatwo uszkodzić. Dokładnie odpychamy skórki. Niektóre kosmetyczki używają patyczki z drzewa pomarańczowego do odsuwania skórek. Ja polecam Ci metalowe dłutko ze stali nierdzewnej, które można używać wielokrotnie, oczywiście po sterylizacji. Ogólnie wszystkie narzędzia ze stali nierdzewnej musimy sterylizować po każdej stylizacji dla bezpieczeństwa swojego, jak również klientek.
Jeżeli jeszcze widzimy jakieś skórki, których nie dało się usunąć za pomocą dłutka, bierzemy do ręki cążki i wycinamy. Musimy być przy tym delikatne, dlatego że cążki są bardzo ostre i można łatwo skaleczyć klientkę. Pamiętajmy, żeby usunąć tylko martwą część naskórka. Skórki można usunąć jeszcze za pomocą mandrela, jednak wymaga to już pewnej wprawy.